Cześć wojownicy, dla PolishFighters Filip Fran Wiśniewski ze zwycięskim dzisiaj na pewno uradowanym Dominikiem Janikowskim. Myślę, że nazwisko zobowiązuje w pewien sposób, tak? Gratulacje.
Tak, dziękuję bardzo.
Ale rozumiem, że jest zbieżność nazwisk tylko.
Tak, zbieżność. Właśnie brat tu jest na gali, też walczy, DamianJanikowski.
Tak, właśnie czekam z zaciekawieniem na jego walkę, to będzie walka wieczoru, natomiast ty od początku bardzo metodycznie, natomiast no, kliniczne to wykończenie. Czy w ogóle spodziewałeś się, iż możesz poddać swojego przeciwnika w parterze trójkątem rękoma, no bo nieczęsto się to widzi, tak? Trochę jak Aleksiej Olejnik, który Ezekielem poddawał z kolei swoich przeciwników w stójce.
Tak, no nieczęsto się to widzi. Zapiąłem tego trójkąta, czułem, że już się dusi, dlatego przytrzymałem, ale nie sądziłem, że to odklepię tak szybko.
Okej, a nie pompowały ci się jakoś specjalnie ręce? Byłeś spokojny, że...
Nie, czułem się bardzo dobrze, tak.
No powiedz proszę, jaki był plan na tę walkę? Czy bardziej starałeś się skracać dystans gdzieś krótkimi pojedynczymi ciosami, aby wejść w klincz i sprowadzić walkę do parteru, czy wręcz przeciwnie starałeś się tutaj walczyć w stójce?
Tak, starałem się wyczuć przeciwnika na początku i potem sprowadzić walkę powoli do parteru.
Powiedz, gdzieś tam w korowodzie tych wszystkich zmagań, z którymi tych walk, które toczyłeś, jak gdzieś byś gratyfikował tego twojego przeciwnika? Czy to było tak naprawdę największe do tej pory wyzwanie w twojej karierze?
Nie, myślę, że nie największe wyzwanie. Przygotowałem się teraz bardzo dobrze naprawdę i czułem się pewnie, ale myślę, że największe wyzwanie w mojej karierze to nie było.
Powiedz jeszcze proszę, bo jesteś tutaj tym lokalnym zawodnikiem. Czuć było ten doping tutaj dla ciebie wszyscy. No, jak kiedyś nazywało się Stadion Śląski, Kocioł Czarownic, tak tutaj tą chojnicką arenę można było poczuć. Czułeś to wsparcie?
Czułem bardzo duże wsparcie. Dużo znajomych przyjechało, rodzina i naprawdę wspierali mnie bardzo.
No, powiedz, jakie emocje towarzyszą tak młodemu zawodnikowi jak ty? Czy jest to swego rodzaju presja, nobilitacja, czy w jaki sposób to wszystko na ciebie oddziaływało? Bo tak naprawdę no, pod was była w pewien sposób ta gala tutaj zrobiona, to wy, mimo że jesteście początkującymi zawodnikami, mogliście się poczuć jak gwiazdy w pewien sposób.
No, mogliśmy się poczuć. Bardzo miłe uczucie. No i bardzo fajnie, że tyle osób przyszło, kibicowało i że mogliśmy zawalczyć tu.
Nie było stresu? Czy jednak czułeś?
Stres lekki był, ale myślę, że bardzo dobrze się czułem, że nie było aż tak źle.
Powiedz proszę, jakie widzisz tutaj perspektywy na rozwój MMA w Chojnicach? Czy jest to odpowiednie miejsce, czy gdzieś na pewnym etapie czujesz, że wy jako zawodnicy musielibyście gdzieś jechać i się rozwijać dalej? Jak to wygląda z waszej perspektywy?
Na pewno jakbyśmy chcieli się bardziej rozwijać, no to nie możemy stać w miejscu, nie możemy zostać tutaj w Chojnicach, tylko właśnie jeździć po klubach na sparingi, zdobywać nowe doświadczenie z innymi zawodnikami, nie tylko tu na miejscu.
No, szczere gratulacje. Czekam jeszcze na walkę twojego brata. Jesteś dobrej myśli, bo zapytam cię, czy denerwuje cię bardziej, stresuje cię bardziej występ twój, czy jednak boisz się tutaj troszeczkę o to, co może się stać w walce twojego brata?
Szczerze bardziej się stresuję brata walką niż swoją. Wiem, że ma dobrego przeciwnika, ale jestem dobrej myśli, myślę, że da radę.
Na koniec poproszę cię o podziękowania tutaj dla tych wszystkich, którzy no, na pewno przyczynili się do tego twojego dzisiejszego zwycięstwa. Czy masz kogoś tutaj szczególnie, kogo chciałbyś wyróżnić, podziękować mu? Także mikrofon oddaję tobie.
Chciałbym tak bardzo podziękować rodzinie, szczególnie mamie, bo mnie bardzo wspiera. Siostrze, która przyjechała mi dopingować. Wszystkim kibicom, którzy znaleźli się dzisiaj na sali i każdemu, kto mnie tutaj wspierał.
Tyle dzisiaj zwycięski Dominik Janikowski. No, po takiej akcji czekam na więcej, bo naprawdę spektakularne zwycięstwo. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Dziękuję, dziękuję bardzo.